Dobra, teraz bezczelnie zareklamujemy tą plażę tutaj. Piasek ideał. Zresztą zobaczcie sami. Tu nie ma ani pół kamyczka, no szok. Fale takie, jakie widzicie. <laughs> I to zejście do morza. <laughs> No, sto metrów od morza jeszcze mnie wystarcza. sto metrów od brzegu. I ta plaża się kończy tutaj, na tym, na tym, na tym czarnym pasku. Za czarnym paskiem jest kolejny czarny pasek i za nim jest kolejna plaża. Ale tam już jest więcej ludzi, tam już widać większe zagospodarowanie. No i jeszcze raz wszystkie budynki opuszczone. Ten tylko pierwszy i drugi są zagospodarowane, tak. I ten, co tu zachodzi tak na niebiesko, ten biały, o. Reszta wszystko pustka. Wiem, że się powtarzam po raz enty, no ale tak trzeba. No będzie mega film. Dobra, jeszcze raz panoramka plaży na szybko. I tu w ogóle ludzi nie ma, tylko jakieś trzy osoby i koniec. <laughs> Leżaki wszystkie puste. <laughs> Dobrze, i następny odcinek kręcimy za chwilę.